Kiedy kilka dni temu nagrywałem rolkę o tym, jak prawidłowo siatkować kort, to nie sądziłem, że wywoła ona tyle zamieszania. Nigdy nie siatkuj kortu tenisowego w ten sposób. W różnych mediach społecznościowych obejrzało ją ponad dwieście tysięcy osób. Rolka podzieliła tenisowy internet. Część osób dziękowało za wskazówkę, natomiast druga, mówiąc wprost, totalnie mnie zhejtowała. Zarzucono mi brak wiedzy i gadanie głupot w bardziej lub mniej kulturalny sposób. I rzeczywiście, ekspertem od siatkowania kortu nie jestem. Całe swoje doświadczenie opieram na dwudziestu pięciu latach gry w tenisa, a także na logicznym myśleniu. Pomyślałem więc, że należy rozwiązać ten dylemat i skontaktować się z osobą, która zawodowo zajmuje się budową i konserwacją kortów. Zapraszam do rozmowy z Olkiem Michałowskim z firmy Central Court. Cześć Olek.
Cześć, witam, hej Maciek.
Olek, jakbyś na początku mógł powiedzieć w kilku słowach, czym się na co dzień zajmujesz?
Na co dzień budujemy szeroko pojętą infrastrukturę sportową, to znaczy startując od małych kortów przydomowych, kończąc na dużych halach, takich wielkich halach sportowych, nazwijmy to nawet sześciokortowych na przykład.
Okej, no to głównym tematem naszej rozmowy jest siatkowanie kortu. No, okazuje się, że jest to temat nie tak bardzo oczywisty, jak się wydaje. No i mi, byłemu zawodnikowi, który spędził na kortach dwadzieścia pięć lat, no wydawało się oczywistym, że te korty siatkuje się tak zwanym ślimakiem, czyli zatacza się takie coraz węższe kręgi, no i w ten sposób rozprowadza się tą mączkę do środka kortu. Jak się okazało po, po moim ostatnim filmiku, no nie do końca jest to opinia wielu osób. No, część osób zarzuciła mi, że, że, że gadam głupoty, że powinno się siatkować od prawej do lewej strony. Dlatego pomyślałem, że zapytam Ciebie, eksperta, jak to powinno się robić.
Tutaj, tutaj jest, że tak powiem, naród jest podzielony, w związku z tym inne kwestie już go dzielą, w związku z tym temat siatkowania kortów może nie jest aż tak, że tak powiem, najważniejszy na świecie, ale rzeczywiście są zdania podzielone. Moim zdaniem ten system, powiedzmy, niemiecko-niderlandzki, czyli ten taki charakterystyczny ślimak, jest skuteczniejszym systemem niż raz koło razu, ale tak, żeby, powiedzmy, hybrydy są chyba modne w ostatnim czasie i można by zaryzykować, oczywiście tak trochę pół żartem, pół serio, jakby ktoś zrobił sobie taki harmonogram, że w poniedziałek ślimak, a we wtorek raz koło razu zygzak, to byłoby to najskuteczniejsze i ten kort by najlepiej wyglądał w perspektywie, powiedzmy, tygodniowego siatkowania. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że w związku z tym, że przychodzą przypadkowi ludzie na korty, to będzie ciężkie do wdrożenia, jednak ja bym obstawiał po konsultacjach zresztą z panem Gieniem Falentą, który przygotowuje korty mączkowe na Radeko, gdy trenuje Hubert nasz, e, Hurkacz i on jest zdecydowanie zwolennikiem również ślimaka. Pomi-, po-, pojawia się tu jeszcze jeden taki niuans. Nie trzymamy sznurka od y, siatki centralnie, żeby ta siatka nie szła prostopadle do ruchu, naszego ruchu, jak, ci, jak, jak ją ciągniemy, prawda? Tylko łapiemy ją delikatnie, skracamy jeden sznurek, że tak powiem, po to, żeby ona delikatnie szła pługiem, minimalnym pługiem w kierunku kortu, spychając tą mączkę z zewnątrz, gdzie jest natural, przy naturalnej grze wypychana, do środka kortu.
Rozumiem. Jak ogląda się turnieje wielkoszlemowe rozgrywane na mączce, takie jak na przykład Roland Garros, czy też duże turnieje takie jak Rzym czy, czy, czy Madryt, no to tam można zobaczyć, że w przerwie pomiędzy setami czy po zakończeniu meczów kortowi siatkują kort jednak właśnie od prawej do lewej strony.
Mhm.
I, i z czym to jest związane, myślisz?
To jest związane z tym, że prawdopodobnie wieczorem przychodzi zawodowy kortowy, który szynuje ten kort i rozprowadza tą mączkę, że tak powiem, absolutnie równomiernie po całej powierzchni. Natomiast ten zabieg ma na celu tylko to, żeby on, że tak, że tak powiem, optycznie dobrze się sprzedawał i rzeczywiście z grubsza, z grubsza tą mączkę rozłożyć. Tutaj akurat ja bym tutaj nie kruszył o to kopii, bo czy by zrobił to w ten sposób na okrągło, ten ślimak, czy ten efekt będzie bardzo podobny, podejrzewam, ale tak jak mówię, do dyspozycji są potem szyny i du-, duże, dużo innych narzędzi, które są już na takim etapie, powiedzmy na tym, powiedzmy przy tej rangi turniejach używane, żeby te korty były nienagannie równe.
No dobra, no to wszystko jasne. Wiemy już, jak siatkować kort.
Nie wiem, czy wszystko, ale miejmy nadzieję, że trochę wyjaśniliśmy.
<laughs> Tak, tak mi się wydaje. Na końcu, na koniec jeszcze jakbyś mógł powiedzieć, gdzie cię znaleźć, jakby ktoś chciał zbudować kort u siebie pod domem, czy, czy ma jakiś, chce budować obiekt tenisowy, jak może się z tobą skontaktować?
Nie wiem, czy się chwalić, bo mamy bardzo dużo, nie wiem, czy się chwalić, bo mamy bardzo dużo roboty. Jesteśmy rozpoznawalni pod nazwą Central Court i taka sama jest strona firmy w w w kropka central court kropka p l. Także serdecznie zapraszam do kontaktu, jeżeli ktoś by chciał mieć fajny kort pod domem, czy nawet powiedzmy jakieś ośrodki, które potem będą prze-, przeprowadzały zamówienie publiczne, to też zapraszamy, bo działamy od, od, tak jak mówię, od dużych imprez typu, nie wiem, Davis Cup, po malutki korcik koło domu, jeżeli ktoś chce, to możemy pomóc.
Super. Dobra, to dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Cześć.
Hej.